Nie spodziewasz się, że coś się wydarzy. Wychodzisz z pracy jak zawsze. Zmęczona, ale spokojna. Jeszcze godzina i będziesz w domu, zdejmiesz buty, zjesz coś, może zadzwonisz do syna. Wszystko to brzmi tak zwyczajnie, aż nagle przestaje być. Zaczęło się niewinnie, lekkie zawroty głowy, może zbyt mało wody, może stres. Siadasz na ławce tylko na chwilę, żeby złapać oddech. A potem ciemność. Straciłaś przytomność. Gdy otwierasz oczy, jesteś jeszcze półprzytomna. Obraz rozmazany, serce bije jak oszalałe. Nad tobą pochyla się mężczyzna w garniturze. Dobrze ubrany, zadbany. Ale jego ręka, jego ręka trzyma twój nadgarstek. Dokładnie tam, gdzie nosisz bransoletkę od syna. Co pan robi? To prezent od mojego dziecka. Krzyczysz, jeszcze nie wiedząc, czy powinnaś uciekać, czy prosić o pomoc. On nie odpowiada od razu. Patrzy ci w oczy spokojnie, ale z czymś dziwnym w spojrzeniu. A potem mówi. To przez to się pani źle czuje. Proszę spojrzeć. Nie wiesz, co masz zrobić. Serce ci zamiera, ręce drżą. Spoglądasz na bransoletkę i wtedy widzisz coś, czego nie da się wyjaśnić. Coś, co nie miało prawa tam być. Coś, co zmienia wszystko, co wiedziałaś do tej pory o sobie, o swoim dziecku, o przeszłości. I od tej chwili już nic nie będzie takie samo. To był czwartek. Jeden z tych dni, które mijają, zanim zdążysz się nad nimi zastanowić. Praca jak zwykle, zbyt wiele maili, za mało ciszy. W biurze szum drukarek, zapach kawy, rozmowy, które nie mają większego znaczenia, ale są tłem codzienności. Miałaś ochotę tylko na jedno – wrócić do domu. Nie wydarzyło się nic szczególnego. Nie było żadnej kłótni, złych wiadomości, nic, co zapowiadałoby katastrofę. Wyszłaś o siedemnastej trzydzieści, jak co dzień. Przystanek tramwajowy, ludzie z słuchawkami w uszach, z telefonami w dłoniach, z twarzami obojętnymi jak pogoda. Zaczęłaś czuć się dziwnie już po kilku krokach. Lekki szum w uszach, jakby powietrze zgęstniało. Ale przecież nieraz tak było, może ciśnienie, może zbyt mało snu. Przecież nie jesteś już dziewczynką. Nauczyłaś się ignorować swoje ciało, bo zawsze trzeba być silną. Dla wszystkich. Wzięłaś głęboki oddech, próbując się otrząsnąć. Jeszcze kawałek i siądziesz w tramwaju. A potem tylko kilka przystanków. Nic wielkiego. Ale tym razem było inaczej. Zrobiło ci się ciemno przed oczami. Kroki straciły rytm. Nogi jak z waty. Nie chciałaś robić sceny, nie chciałaś, żeby ktoś się patrzył. Więc skręciłaś w bok, usiadłaś na pierwszej wolnej ławce. Zacisnęłaś powieki. Zaraz przejdzie. Tylko chwilka. I wtedy poczułaś, jak świat ucieka spod stóp. Jakby ktoś nacisnął przycisk stop.
Wszystko zgasło. W jednej chwili byłaś, a w następnej już cię nie było. Zawsze myślałaś, że rozpoznasz moment, w którym coś naprawdę złego się wydarzy. Że ciało wyśle wyraźny sygnał, może ból, może ostrzeżenie. Ale tym razem to przyszło cicho, niemal niezauważalnie. Jakby ktoś wpuścił chłód przez szczelinę w drzwiach. Najpierw była lekka dezorientacja. Spojrzałaś na zegarek, ale cyfry nie miały sensu. Nie mogłaś sobie przypomnieć, czy miałaś jeszcze coś do załatwienia. Myśli zaczęły się rozmywać, jakby były zrobione z dymu. Potem przyszło uczucie niepokoju. Bez powodu. Jakby coś miało się wydarzyć, ale nie wiesz co. Serce zaczęło bić szybciej, niegwałtownie, ale z takim napięciem, jakby szykowało się do ucieczki. A ty nie wiedziałaś, przed czym. Twoje dłonie były zimne, a kark lepił się od potu. Znałaś ten stan, kiedyś miałaś podobnie podczas egzaminu, jeszcze na studiach. Ale teraz? W środku zwykłego dnia, wśród obcych ludzi, w drodze do domu? To nie miało sensu. Wtedy zaczęłaś szukać twarzy. Kogoś znajomego. Czegoś stałego, co by cię uziemiło. Ale każdy, kto mijał cię na ulicy, wydawał się zamknięty w swoim świecie. Nikt nie patrzył. Nikt nie zauważył, że z tobą dzieje się coś złego. Chciałaś kogoś zapytać o drogę, choć doskonale ją znałaś. Cokolwiek, byle tylko usłyszeć czyjś głos. Ale nie wydobyłaś z siebie ani słowa. Gardło było suche, język ciężki. Jakby ciało nagle przestało należeć do ciebie. Podeszłaś do ławki. Zrobiłaś to mechanicznie, jakbyś odgrywała scenę, którą ktoś ci wcześniej pokazał. Usiadłaś powoli, czując, jak świat zaczyna się kołysać. I wtedy przyszło uczucie ulgi. Jakbyś wreszcie mogła się zatrzymać. Ale to była cisza przed burzą. Ciało poddało się szybciej, niż się spodziewałaś. Siedząc na ławce, miałaś jeszcze nadzieję, że wystarczy kilka minut. Że wszystko minie jak migrena, jak zmęczenie, które po prostu trzeba przeczekać. Ale tym razem nie było odwrotu. Zaczął się dźwięk taki, którego wcześniej nie znałaś. Piskliwy, niski, jakby w twojej głowie ktoś zaczął skręcać metal. Potem światło zbyt jasne, zbyt agresywne. A zaraz potem ciemność. Absolutna. Bez ostrzeżenia. Upadłaś do przodu, ale coś cię zatrzymało. Może torba, może to, że usiadłaś głębiej, niż myślałaś. Nie wiesz. Nic już nie rejestrowałaś. Tętno cię ogłuszyło, a potem cisza. Nie było snu. Nie było marzeń. Tylko pustka. Dziwny spokój, jakbyś dryfowała gdzieś między dwoma światami. W tej chwili nie czułaś strachu. Tylko oderwanie. Jakby twoje ciało przestało być twoje. Jakby ktoś inny teraz za nie odpowiadał. Nie wiadomo, ile to trwało.
Minuty? Sekundy? A może godziny? Kiedy otworzyłaś oczy, pierwsze co poczułaś, to zimno. Beton pod ławką. Zimny wiatr na twarzy. I zapach coś jak woda kolońska, mocna, stanowcza, niepasująca do parku. Twój wzrok powoli wracał. Sylwetki drzew. Cienie ludzi przechodzących obok. I wtedy go zobaczyłaś. Pochylał się nad tobą. Mężczyzna. Ubrany w garnitur, z teczką pod pachą. Dłoń trzymała twój nadgarstek dokładnie w miejscu, gdzie nosiłaś bransoletkę od syna. Tę samą, której nigdy nie zdejmowałaś. Tę, która była dla ciebie czymś więcej niż ozdobą. Na początku nie wiedziałaś, co widzisz. Twoje ciało jeszcze nie współpracowało. Głos nie chciał się wydobyć z gardła. Ale twoje oczy, one widziały bardzo wyraźnie. On nie był zdziwiony, że się obudziłaś. Jakby na to czekał. Patrzył na ciebie. Uważnie. Zbyt uważnie. Jak ktoś, kto cię zna, ale ty jego nie znasz wcale. Było coś w jego obecności, co nie pasowało do reszty świata. Może to ten garnitur zbyt elegancki jak na park. Albo zapach zbyt intensywny, zbyt wyrazisty, jakby wyszedł prosto z biura, gdzie podejmuje się decyzje, od których zależy czyjś los. Ale najgorsze było to, że trzymał twoją rękę. Nie delikatnie, nie z troską. Mocno. Zdecydowanie. Tak, jakby nie chciał ci pomóc, tylko coś sprawdzić. Albo coś zabrać. Zrobiło ci się niedobrze. Instynkt krzyczał, żeby się wyrwać, uciekać, krzyczeć. Ale twoje ciało wciąż nie wróciło do sił. Ledwo podniosłaś głowę. Co pan robi? Wyszeptałaś. Proszę się odsunąć. On nie drgnął. Wpatrywał się w twój nadgarstek, w to jedno miejsce, jakby właśnie tam coś ukryto. I wtedy zobaczyłaś, że jego palce dotykają bransoletki. Twojej bransoletki. Tego prezentu, który dostałaś od syna na urodziny. Tego, który miał chronić cię na wszelki wypadek. Mały, srebrny przedmiot z wygrawerowanym słowem mama. Nigdy go nie zdejmowałaś. Nigdy. Zerwałaś rękę z jego uścisku. Zostaw to. To prezent od mojego dziecka. Głos był drżący, ale głośny. Wtedy po raz pierwszy spojrzał ci w oczy. Nie było w nim złości. Ani skruchy. Tylko coś dziwnego. Jakby patrzył na ciebie nie pierwszy raz. Jakby coś w tobie znał. I wtedy powiedział coś, czego nie zrozumiałaś od razu.
To przez to się pani źle czuje. Zamarłaś. Odsunęłaś się, jakby te słowa były ciosem. O czym pan mówi? To bransoletka, to prezent. To niemożliwe. A on tylko lekko skinął głową. I wskazał na wewnętrzną stronę bransoletki. Nie chodzi o to, co pani widzi. Chodzi o to, czego pani nie widzi. Bransoletka. Mała, srebrna, lekko zmatowiała od codziennego noszenia. Niby nic. Ale dla ciebie wszystko. Symbol miłości. Dowód, że ktoś na ciebie czeka. Że jesteś dla kogoś ważna. Twój syn w dniu twoich pięćdziesiątego urodzin wręczył ci ją z lekkim zawstydzeniem, ale w oczach miał łzy. Żebyś zawsze wracała do domu cała i zdrowa, mamo. A teraz obcy mężczyzna mówi ci, że przez nią dzieje się coś złego. Że to ona jest przyczyną twojego stanu. To niemożliwe. To absurd. Ale dlaczego wtedy czujesz taki lęk? Twoje palce zaczęły drżeć, gdy próbowałaś odsunąć mężczyznę. Ale on nie był agresywny. Nie wyrywał jej siłą. Wskazał tylko z takim spokojem, który bardziej przerażał niż krzyk. Niech pani spojrzy tutaj. Z boku. Od środka. Chciałaś powiedzieć, że przecież ją znasz. Nosiłaś ją codziennie. Patrzyłaś na nią tysiące razy. Ale nigdy nie zdjęłaś jej z nadgarstka. Nigdy nie spojrzałaś od środka. Z wahaniem, z sercem bijącym w skroniach, zaczęła się przesuwać. Zsunęła się powoli. Skóra pod spodem była lekko zaczerwieniona. Poczułaś pieczenie. Drobne, ale wyraźne. Odwróciłaś bransoletkę. I wtedy to zobaczyłaś. Z tyłu, pod ozdobną płytką z wygrawerowanym mama, znajdowała się mała szczelina. Ledwo widoczna. Wcisnęłaś paznokieć. I wtedy płytka odskoczyła jak klapka. W środku coś, czego nigdy tam nie powinno być. Mały, czarny moduł. Błyszczący. Technologiczny. Dioda. Czerwona. To lokalizator. Ale nie tylko. To coś więcej. Powiedział mężczyzna. Świat się zatrzymał. Mój syn dał mi to. Czy jest pani pewna? Zapytał cicho. Poczułaś, jak kolana zaczynają ci się uginać. Cały twój świat, ten spokojny, zwykły, zbudowany z rytuałów i zaufania, nagle zaczął pękać w szwach. To już nie była tylko bransoletka. To był sekret. Stałaś z bransoletką w dłoni, jakby właśnie wyjęto ci serce. W głowie szumiało, ale nie od omdlenia. Od myśli. Od wszystkiego, co nagle przestało się zgadzać. Lokalizator. Dioda. Dlaczego? Mój syn mi to dał.
Zawsze był dobrym chłopakiem. Kochającym, powiedziałaś, bardziej do siebie niż do niego. Nieznajomy skinął głową. Nie zaprzeczał. Nie potakiwał. W jego twarzy nie było pogardy ani wyższości. Był spokojny. Zbyt spokojny. Nie twierdzę, że nie kocha. Ale nie wszystko, co robi się z miłości, jest właściwe. Te słowa zabolały. Były jak uderzenie w klatkę piersiową. Jak można tak mówić o własnym dziecku? Kim pan w ogóle jest? Zapytałaś w końcu. I skąd pan wiedział, że tu jestem? Zawahał się tylko przez moment. Jestem detektywem. Prywatnym. Pani syn mnie wynajął. Kilka miesięcy temu. Kropka. Zatkało cię. Głos utknął w gardle. Detektyw? Twój syn. Dlaczego? Poprosił mnie, żebym panią obserwował. Żebym upewnił się, że wszystko jest z panią w porządku. Ale czemu? Przecież mówi mi, że wszystko jest dobrze. Że ufa mi. Że jestem samodzielna. Bo się o panią boi. Może zbyt mocno. Może do przesady. Ale to nie wszystko. Nie mogłaś uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Jeszcze przed godziną byłaś zwykłą kobietą wracającą z pracy. Teraz stałaś twarzą w twarz z człowiekiem, który wiedział o tobie więcej niż ty sama. W bransoletce jest nie tylko lokalizator. Jest też czujnik rytmu serca, stresu, temperatury. Wszystko przesyłane na jego telefon. W czasie rzeczywistym. Patrzyłaś na niego jak przez mgłę. On wszystko widzi. Każde przyspieszone bicie serca. Każde zatrzymanie. Każdą twoją emocję. Cały czas. Tego było za dużo. Bransoletka, która miała być symbolem miłości, była narzędziem kontroli. A ty nie wiedziałaś już, czy czujesz wdzięczność, czy strach. Trzymałaś ją w ręce z takim ostrożnym niedowierzaniem, jakby mogła zaraz wybuchnąć. A może właśnie to już zrobiła nie fizycznie, ale wewnętrznie. Wybuchła w tobie. W tym, co myślałaś, że wiesz o miłości, o zaufaniu, o własnym dziecku. Mały moduł w środku wyglądał jak nic. Kilka drucików, cienka płytka, delikatne połączenia. Ale ten pozornie niewinny kawałek technologii był kluczem. Świadkiem twojego życia. Twojego zmęczenia, stresu, bezsennych nocy, chwil, w których płakałaś po cichu w kuchni. On to wszystko zapisywał. I wysyłał do niego. To było przez cały czas. Zapytałaś. Głos ci się łamał. On wszystko wiedział. Detektyw kiwnął głową powoli. Początkowo myślał, że to tylko pomoże mu mieć spokój ducha.
Że będzie wiedział, czy wszystko u pani w porządku. Ale z czasem zaczął się w tym zatracać. W tej chwili wszystko w tobie się buntowało. Kochałaś go. Był twoim synem. Sam cię wychowywał, odkąd ojciec odszedł. Zawsze był blisko. Może nawet zbyt blisko. Ale nigdy nie myślałaś, że będzie cię monitorować. To dlatego czasem dzwonił dokładnie wtedy, kiedy płakałam, szepnęłaś. Mówił, że miał przeczucie. Nie był to instynkt. To był system. Technologia. Zimne dane. I wtedy coś w tobie pękło. Nie ze złości. Nie z gniewu. Ale z bezsilności. Czułaś się odsłonięta. Jakby ktoś przez cały czas patrzył przez dziurkę od klucza nie po to, by skrzywdzić, ale by nie puścić się na krok. Czy to znaczy, że nie ufa mi wcale? Może po prostu boi się pani stracić? Odpowiedział cicho detektyw. Ale zapomniał, że nadmierna troska to też forma więzienia. W dłoni wciąż trzymałaś bransoletkę. Cięższą niż kiedykolwiek. Nie przez wagę metalu, przez wagę znaczenia. Siedziałaś już na ławce, bransoletka leżała obok, a świat wydawał się inny. Nie dlatego, że coś się zmieniło. Ale dlatego, że nagle zobaczyłaś coś, czego wcześniej nie chciałaś dostrzec. Cisza była gęsta, niemal dusząca. I właśnie wtedy detektyw usiadł obok. Nie zbliżał się zbyt blisko. Uszanował dystans. Ale jego spojrzenie mówiło wszystko. Wie pani, to nie tylko zmartwienie. To trauma. Zwróciłaś głowę w jego stronę. Nie rozumiałaś. Jak trauma? Syn wspominał o czymś, co się wydarzyło, kiedy był dzieckiem. Coś, czego pani chyba nigdy nie zauważyła. To jedno zdanie wystarczyło, żeby czas się cofnął. Do tamtego dnia. Tamtego popołudnia, kiedy wracałaś z zakupów, a jego nigdzie nie było. Zaledwie kilka minut. Może dziesięć. Ale dla ciebie wieczność. Dla niego być może początek wszystkiego. Miał wtedy siedem lat. Zgubił się na stacji kolejowej. Pamiętasz tylko panikę, krzyki, tłum ludzi. A potem, nagle, znów był. Przerażony, zapłakany. Wtulił się w ciebie i nie chciał puścić przez godzinę. Ale nigdy nie zapytał, dlaczego go zostawiłaś. I ty też nigdy o tym nie rozmawiałaś. Od tamtej pory panicznie boi się pani stracić. Mówił, że przez całe życie miał w głowie tylko jedno pytanie, a co jeśli znowu ją zgubię? Nie wiedziałaś, co opowiedzieć. Poczułaś, jakby twoje serce się zacięło. Jakby coś cię uderzyło w środek duszy. Więc zamiast zapytać, zamiast powiedzieć, co czuje, postanowił panią pilnować. To nie był chłód. To nie była złośliwość. To była miłość skażona lękiem. I to bolało jeszcze bardziej.
Zrozumiałaś wtedy, że ta bransoletka to nie tylko symbol kontroli. To był jego błagający szept z dzieciństwa, zamknięty w technologii. Tego wieczoru, gdy wróciłaś do domu, nie było już sił na nic. Ani na gotowanie. Ani na kąpiel. Ani nawet na łzy. Ale jedno wiedziałaś, nie możesz dłużej milczeć. Zadzwoniłaś do syna. Odebrał natychmiast. Jak zwykle. Z troską w głosie, której kiedyś nie zauważałaś, a teraz słyszałaś ją wyraźnie. Mamo? Wszystko w porządku. Widziałem, że coś się stało z twoim pulsem. Jesteś w domu. Twoje serce zadrżało. Znów ta kontrola. Ale teraz zrozumiała. Porozmawiajmy. Teraz. Twarzą w twarz. Przyjechał w ciągu trzydziestu minut. Drzwi się otworzyły i zobaczyłaś go takim, jakim dawno nie widziałaś, nie jako dziecko, nie jako mężczyznę sukcesu, ale jako kogoś, kto od lat dźwigał ciężar, którego nie umiał nazwać. Usiedliście naprzeciwko siebie. Bez ekranów. Bez pośpiechu. Położyłaś bransoletkę na stole. I patrząc mu prosto w oczy, zapytałaś. Dlaczego? Zamilkł. Na chwilę tylko. Ale w tej chwili był cały świat. Bo bałem się, mamo. Całe życie. Bałem się, że któregoś dnia cię stracę. Tak po prostu. Bez ostrzeżenia. Łzy pojawiły się same. Jego pierwsze. Potem twoje. Pamiętasz stację kolejową? Miałem siedem lat. Zgubiłem cię wtedy. W tłumie. Na dziesięć minut. Ale to były najgorsze dziesięć minut mojego życia. I nikt nigdy nie zapytał, co wtedy poczułem. To, co opowiedział, rozdarło ci serce. Bo miałaś tę scenę w pamięci. Ale nie znałaś jej z jego strony. Od tamtej pory obiecałem sobie, że już nigdy cię nie zgubię. Więc kiedy zobaczyłem tę bransoletkę, pomyślałem, że to znak. Że mogę cię mieć zawsze na oku. Choćby w ukryciu. Ale wiesz, że to nie jest troska. To jest strach. A strach nie może być fundamentem miłości. Potwierdził to tylko ciszą. Głęboką. Dojrzałą. Potem wziął bransoletkę. I delikatnie rozłożył ją na części. Nigdy więcej w ten sposób. Obiecuję. I wtedy pierwszy raz od dawna poczułaś się wolna. Bransoletka leżała na stole rozłożona, martwa. Już nie świeciła, nie pulsowała, nie śledziła. Była tylko kawałkiem metalu. Ale ty widziałaś w niej całe wasze życie. Nie wyrzuciłaś jej. Nie mogłaś. Zbyt wiele znaczyła. Była symbolem dwóch prawd naraz, tej, która cię ograniczała, i tej, która cię chroniła.
Noszona z miłości, ale podszyta lękiem. Prezent, który miał być amuletem, a stał się więzieniem. Od tamtego dnia nie założyłaś jej ani razu. Ale nie dlatego, że ją znienawidziłaś. Wręcz przeciwnie. Zaczęłaś inaczej patrzeć na swojego syna. Nie jak na tego, który cię zawiódł, ale jak na tego, który przez całe życie próbował cię nie stracić, tylko nie wiedział jak. I nie potrafił powiedzieć, boję się. Zaczęliście rozmawiać więcej. O rzeczach prawdziwych. O przeszłości, która bolała. O uczuciach, które kiedyś były ukrywane pod hasłem wszystko w porządku. Niektóre więzi duszą. Ale inne dojrzewają. I kiedy mają szansę się rozwinąć, stają się silniejsze niż jakikolwiek lokalizator. Silniejsze niż technologia. Bo są zbudowane na czymś, czego nie da się podglądać ani mierzyć na zaufaniu. I wiesz co? Czasem jeszcze sięgasz po tę bransoletkę. Trzymasz ją w dłoni. Zamykasz oczy. I myślisz nie o zdradzie. Tylko o miłości, która musiała się nauczyć oddychać. Czasem najbardziej niezwykłe historie zaczynają się od czegoś zupełnie zwykłego: drogi do domu, ławki w parku, jednego prezentu od kogoś bliskiego. A potem wszystko się zmienia. Bo prawda nie zawsze krzyczy. Czasem szepcze. Przez lata. Aż w końcu, w najmniej spodziewanym momencie, przebija się do światła. Jeśli ta opowieść poruszyła w tobie coś głębszego, jeśli poczułeś, że to mogło być o tobie, to znaczy, że nie jesteś sam. Wracaj tutaj, kiedy tylko będziesz potrzebować historii, które mają serce. Bo każda z nich nosi w sobie coś więcej niż słowa. Nosi życie.